Cześć, tu Bartek z Road Racing, witam Was wszystkich serdecznie i zapraszam na materiał porównujący Sidi Shot 2 do Shimano S-Phyre 903, RC903. Dwa zupełnie różne buty od różnych producentów, włoski i japoński produkt, które jednak mają jedną cechę wspólną. Obydwa są używane w wyścigach World Tourowych, mają na koncie, zawodnicy w nich jeżdżący mają na koncie zwycięstwa w Tour de France, w klasykach monumentalnych, w Mistrzostwach Świata, w Mistrzostwach Świata w gravelu również, czyli są to buty topowe, krótko mówiąc. No to jest, taki jest fakt. Recenzje na kanale Road Racing prowadzone są zawsze w przejrzysty sposób. Albo ja sobie kupuję te rzeczy na te recenzje, co jest moim pożądanym modelem pracy tego kanału, wzorowanym na największych kanałach niezależnych świata typu DC Rainmaker czy Shane Miller. To są kanały, które są jakby wzorcem, natomiast no też, żeby powiększyć atrakcyjność i możliwość testowania produktów, których ja nie wszystkie potrzebuję, nie wszystkich dla siebie potrzebuję, no akceptuję też taki układ, że ten towar jest przysyłany przez producenta na recenzję płatną bądź niepłaconą, taką lub taką. Wiecie wtedy, bo jest to sponsorowany materiał, niezależnie czy to w taki, czy w taki sposób się odbywa. Nigdy nie wysyłam materiałów swoich do obejrzenia producentowi przed publikacją. Szczególnie umiłowani w tym są chińscy producenci, którzy teraz są trochę pod bramką, bo obniżenie cen przez zachodnich renomowanych producentów spowodowało tarapaty u nich, krótko mówiąc, bo ich model na biznes się posypał. Także po prostu w ten sposób działam. Bardzo chętnie kupuję rzeczy na testy, bo jest to dla mnie prostsze, szybsze. Ale przejdźmy już do tematu dzisiejszego nagrania. Sidi versus Shimano. Zacznijmy może od Shimano. But Shimano to jest najnowszy but wyścigowy z najwyższej półki z oferty Shimano, jaki w tej chwili mamy na rynku. Jest to but zaprojektowany w bardzo nowoczesny sposób, z uwzględnieniem wielu rzeczy, których nie widać na pierwszy rzut oka. No to jest zawsze najciekawsze dla Was w recenzji, bo przeczytać sobie opis każdy potrafi. Natomiast nie każdy czuje te różnice i nie każdy jest w stanie je wychwycić. I od tego trochę jesteśmy, są tacy ludzie jak ja, gdzie pomagamy Wam w tych wyborach, szukając niuansów w tego typu produktach, bo o to w tym wszystkim chodzi. Teraz co takiego w Shimano jest takim highlightem? Zacznijmy od tego. To jest niska wartość stacku tego buta. Niska wartość stacku jest ogólnie korzystnym zjawiskiem w każdym aspekcie, jeśli chodzi o sprzęt kolarski. Mam na myśli rzeczy związane z pedałowaniem, czyli pedały, czyli buty. Te dwie rzeczy. Dlaczego jest to takie istotne? No, po prostu macie niżej środek ciężkości. Też pedałując w tym górnej części obrotu, noga i biodro zamyka się mniej. Także są to bardzo istotne rzeczy. Jeszcze taka informacja. Będzie nagrany materiał z Bartkiem Czerwińskim fizjoterapeutą w Red Bull Bora Hansgrohe. Bardzo ciekawy człowiek, bardzo energetyczny, fajny taki, fajny chłopak, który zajmuje się również bike fittingiem. Wybrał sobie mój kanał, jeśli chodzi o możliwość udzielenia wywiadu. Nie mogę się doczekać, pakuję kamery, jadę do niego i kręcimy materiał. Jutro też zapraszam Was na materiał o wizycie w sklepie Bike Atelier i kolekcji szosowej oraz gravelowej Meridy, plus omówienie marek dwóch z oferty Bike Atelier, Endura, w której ja osobiście jeżdżę, i Maxxis. Ok, wracając do butów Shimano. Przypominam też jeszcze na koniec, sorry, ale jeszcze muszę o tym przypomnieć, oferty partnerów kanału są poniżej. Jeżeli macie ochotę korzystać, proszę bardzo, zawsze wspomagacie mnie w ten sposób. I kolejna rzecz, subskrypcja, komentarz i polubienie. Jeśli Wam się ten materiał spodoba, jeśli się nie spodoba, komentarze też są Wasze. Do dzieła z tym materiałem. Niska wartość stacku pomaga, niska wartość stacku powoduje, że lepiej czujesz rower. Niska wartość stacku jest bardzo pożądaną cechą i ten niższy stack jest w tych butach. Jak ja się dowiedziałem o różnicy, bo sama wartość to gdzieś tam pewnie bym wygrzebał, po prostu pojechałem na bike fitting z dwoma parami butów i ustawiając je identycznie, nie pedałowałem identycznie. No po prostu w taki sposób się o tym dowiedziałem. I tutaj Shimano błyszczy. Super sztywna karbonowa podeszwa, której praktycznie nie widać. Macie tu mały kawałek taki wyeksponowany, reszta jest estetycznie, schludnie, bardzo starannie schowana. Tu jest bardzo taki elegancki szew. Buty są lżejsze od Sidi. Ja położę Wam je na wadze na jednej z przebitek. Zobaczycie sobie różnicę między butem z blokiem Shimano jednym i drugim. Buty są świetnie wentylowane, to jest cecha obu tych butów, ale przód tego buta jest fantastycznie wentylowany. Tutaj on jest wentylowany również poprzez tą część i poprzez otwór w podeszwie. Jeśli chodzi o wkładki do tych butów, to trzeba sobie uczciwie powiedzieć, nie znam producenta na świecie, który oferuje wkładki takie, które są topowej jakości. Nie ma takiego producenta. Dlaczego tak jest? Bo każdy z Was ma inną stopę. Jak oni mają to wszystko antycypować? Jak oni mają Ci dobrać tą wkładkę? Wkładki proponuję, jeżeli chcesz mieć topowe wkładki, robić jednak w firmach, które się tym zajmują. Ja używam Foot Balance'a, dostałem te wkładki od Foot Balance'a, używam je kolejny sezon, nie zmieniam ich. Na chwilę wróciłem do wkładek Speca, które też są bardzo dobre, mimo że są prefabrykowane, ale to nie jest to. No jednak Foot Balance to Foot Balance i polecam Wam, niezależnie czy to będzie Foot Balance, czy inny producent, zróbcie sobie wkładki na wymiar, one starczają na wiele lat, warto. Z tym, że porównując wkładki Sidi do Shimano, zdecydowanie Shimano robi to lepiej. Jest możliwość przesunięcia sobie tego wysklepienia.
Naprawdę robi to robotę. Ok, materiał jest bardzo przyjemny, jak włożysz stopę do buta, on się dopasowuje do stopy w bardzo fajny sposób. Kształt tych butów jest inny. Chciałbym to podkreślić, że kształt buta Shimano i buta Sidi jest inny, szczególnie w zakresie tego, jak układany jest wasz paluch, duży palec u stopy. I to naprawdę jest różnica. Także to jest bardzo istotne, żeby buty mieć dobrane do swojej stopy. Jak sobie znajdziecie już tego producenta, który robi buty w kształcie waszej stopy, pasujące do kształtu waszej stopy dobrze, będzie wam po prostu lżej, będzie wam łatwiej. To jest coś w rodzaju kupienia sobie roweru we właściwym rozmiarze. I tu kolejna informacja. Będę uruchamiał usługę, stronę bikeselection.pl, gdzie będę odpłatnie pomagał ludziom dobrać właściwy dla nich rower. Zarówno w zakresie rodzaju tego roweru, jak i rozmiaru tego roweru, jak również umożliwiał im zakup tego roweru na korzystnych warunkach, ale to w osobnym filmie na pewno Was o tym poinformuję. Dobrze, jeśli chodzi o Shimano, o trochę szczegółów jeszcze technicznych. BOA L2, czyli możliwość ruchu o jeden klik w każdą ze stron, to jest, no nie ma lepszego sposobu zamykania butów na tą chwilę, po prostu nie ma, to jest prosty temat. Dodatkowa rzecz w Shimano, te rzeczy są po tej stronie umiejscowione, BOA, po której ręka sięga do buta, jak jedziesz na rowerze. W Sidi jest to na środku, także to jest taki drobny szczególik. Nie jest to jakiś deal breaker, ale jest ok, jest to po prostu wygodniejsze i możliwość popuszczenia o jeden klik jest też fajną możliwością. Po prostu ustawienia sobie to idealnie. Jeśli chodzi o piętę, no to tutaj jest przewaga Sidi, bo oni jednak mają ten system dopasowania pięty do twojej stopy. Ja mam stopę prawą krótszą o 4 mm. Sidi mi w tym pomaga, jest naprawdę spoko. Ten system jest prosty, on nie umożliwia regulacji o nieograniczony zakres, to jest troszeczkę, on trochę Ci dociśnie tą piętę. Natomiast przy w miarę równych stopach pięta Shimano nie jest jakąś jej, jest po prostu w porządku. Mogłoby to być jeszcze lepiej zrobione, gdybyśmy mieli w odwrotną stronę taką jakby skórkę rekina, która przytrzymuje but, zapobiega takiemu wyskoczeniu. Profil buta jest niski, but ma być lekki, but ma być sztywny, jest to but dla zawodników którzy chcą wysokich osiągów od tych butów. Nie muszą być to zawodowcy, oczywiście wielu amatorów jeździ w butach Shimano RC903 i po prostu korzystają z tej dopasionej na maksa technologii. Czy te buty mają jakieś wady? Tak jak powiedziałem, można by jeszcze dopracować trochę ten zapiętek, ale jest to zrobione zmyślnie, bo tutaj jakby gęstość, mięsistość tego zapiętka jest większa niż w Shimano, no ale mówię, że tutaj jeszcze ewentualnie jakieś minimalne pole do rozwoju jest. No dbanie o czystość tych butów nie jest łatwe, <laughs> jak żadnych białych butów. Trochę trzeba ze szczoteczką się nawalczyć.
I cóż, umiejscowienie bloków jest w porządku jak dla mnie, nie brakuje tutaj w żadną stronę zakresu regulacji, to jest ok. Ten zapiętek jest spoko. Minusem dla mnie tych butów, jeśli miałbym tutaj minus wskazać, jest brak odblaskowego materiału z tyłu na podeszwie. To takiego odblasku w rozumieniu czegoś takiego, bo to, że materiał tam odbija światło, to jeszcze nie jest o to, o co mi chodzi. Tu mamy klasyczny odblask po prostu. Ok, i tyle o S-Phyre 903 ode mnie. Rzeczy do wyciągnięcia. Bardzo niski stack, super sztywna podeszwa. To tutaj o tej sztywności nie powiedziałem, ale ta sztywność jest po prostu mega i zawsze sztywna podeszwa jest lepsza od mniej sztywnej. Taką sobie przyjmijmy zasadę. Przebadałem to na wielu butach. Siedzi mi to po prostu, to jest... Nie męczy też ten but. Ten but jest też komfortowy w dłuższych jazdach, jeszcze trochę rozwijając temat tego Shimano. Przejechałem w nich 225 km, 224 w Miejskiej Górce na fantastycznym wyścigu tutaj u Karola, u ekipy, ekipa z Valbetu organizowała to. Zero dyskomfortu, zero. 224 km, 7 godzin jazdy non-stop i nic. Po prostu było dobrze. Także na dłuższy dystans ten but też jest wygodny przy niezbyt dużej mocy, tam poniżej 200 watów, także taka spokojna jazda, ale i przy 1300 watów przeniesie waszą moc sprawnie. Także jeśli chodzi o poziom sztywności, top. Przechodzimy do Sidi. Zacznijmy od tej sztywności, żeby była jakaś płynność tej recenzji. Tu też jest top. Tutaj nie ma mniejszej sztywności, tego buta nie wygnie nawet Pudzianowski, ani nie skręci, ale jest to but, który widocznie widać inną po prostu generację. To jest generacja jakby do tyłu i nie odbierajcie tego jako wadę Sidi, bo to nie jest wada. To jest cecha Sidi. To są buty robione w tradycyjny sposób. Przypominam, że Sidi jest też producentem najwyższej jakości butów do jazdy na motocyklu, dowolnym motocyklu, sportowym, do BMW GS-y też siedzi. Także Sidi robi też takie buty. I jest to pewna filozofia budowy buta, gdzie kupujesz drogi but na długie lata. I ten but Sidi jest po prostu odbudowywalny. Te wszystkie rzeczy tutaj można odbudowywać. To jest ten zapiętek, o którym Wam mówiłem. Za to środek jest lepiej zrobiony w Shimano, no bo oni nie mają tego zapiętka, więc musieli się jakoś wspomóc technologią tego środka. Tu jest zwykły środek, niewielkie zgrubienie, no jest to zrobione zupełnie inaczej. Mimo tego, dzięki dokręceniu, jak wkładasz buta do Sidi, jest takie przyjemne wrażenie, że cię ten but pochłonął. I cóż, dalej, jakość wykonania bardzo wysoka. Te szwy są tutaj naprawdę wykonane perfekcyjnie. Włoska flaga, taki bajerek, odblaskowe materiały z tyłu, także ten but zaświeci się w światłach samochodu. Mocowanie, język bardzo przyjemny w obu butach, ale powiedziałbym nawet, że wygodniejszy w Sidi. Natomiast to mocowanie jest na środku i to nie jest dobre miejsce. Mimo tego, że ja rozumiem argumenty Sidi, którzy mówią o tym, że to jest na środku i zniesie te naprężenia. Wszystko jasne, wszystko fajnie. Tylko że to nie jest dobre miejsce do obsługiwania tego wszystkiego. Nie ma też tragedii. Ja zrobiłem w Sidi 30 tysięcy kilometrów i przyzwyczaiłem się po prostu, ale poziom komfortu obsługi przy pomocy BOA L2 w Shimano jest po prostu lepszy, no jest wyższy, no, trzeba to powiedzieć uczciwie. Natomiast wygoda tego buta, jak wsadzisz stopę do środka, jest bardzo duża. To też spora zasługa tego grubego, z naturalnej skóry języka, albo to jest sztuczna skóra, ale raczej naturalna. Fantastycznie wykonany but i różnica w kształcie. Ta różnica, tutaj ten but się zaczyna szybciej, szybciej domykać, krótko mówiąc, czyli on ci te palce troszeczkę bardziej ściśnie. Ściśnięcie czegokolwiek na rowerze w długiej perspektywie czasowej, z punktu widzenia fizjologii twojej, będzie powodowało, w końcu spowoduje jakiś dyskomfort. Jeżeli to nie będzie po 100 km, to po 200. I Sidi nie jest w tej dziedzinie po prostu, no ma oczywiście pod niektóre kształt stopy ten but będzie butem optymalnym i dla mnie jest nieźle, nie? Ale ja myślałem, że Sidi jest genialne do czasu, jak nie założyłem <laughs> Shimano, także no mówię uczciwie, że to jest i to jest porównanie nie niebo a ziemia, absolutnie, to jest bardziej 10 do 9 dla Shimano. Tak bym powiedział. Natomiast tutaj są osoby, których kształt stopy idealnie pasuje do Sidi. To jest pewien specyficzny kształt, no taki, nie potrafię tego narysować w powietrzu, ale ja wiem, jak to powinno wyglądać. I te osoby będą z Sidi bardzo zadowolone. Ja zresztą też jestem. Ja wiele lat w nich jeździłem i ja powtarzam w dalszym ciągu, że to są bardzo dopracowane, fajne, takie tradycyjnie robione, oddające hołd też historii tego wszystkiego i takiej umiejętności szycia butów najwyższej klasy. Z takim czymś kojarzy mi się Sidi. Te całe zapięcia, no powiem szczerze, to jest patent Sidi. No oni są, mam wrażenie, że oni uważają, Włosi z Sidi, że my jesteśmy za duzi, żeby kupować jakieś boa od kogoś. My mamy swój projekt, no tylko ten wasz projekt w Sidi mógłby być po prostu bardziej intuicyjny i sprytny w ogarnięciu. Czy tego jest się człowiek nauczyć w stanie używać tego zapięcia? Pewnie, że jest. Ale to będziesz umiał używać od razu i bez żadnych historii. Także to jest ta różnica. I wyższy stack w Sidi. No to powoduje, że te buty nie dają tej magii, którą daje RC 903 Shimano. Ta różnica jest bardzo mała. Przecież różnica w stacku Shimano Dura Ace i Shimano Ultegra też nie jest duża, a jest wyczuwalna dla kogoś, kto podobnie jak ja ma te zmysły wyczuwania tych różnic między oponami, między ramami, między geometriami, między butami rozwinięte.
U mnie się one rozwinęły z takiej naturalnej ciekawości, bo ja jestem człowiekiem ciekawym świata po prostu. Mnie ciekawią różne rzeczy, od czysto teoretycznych spraw po praktyczne. I tutaj mogę Wam powiedzieć, że jest to wyczuwalne, lepiej jeździ się w butach o niższym staku, natomiast gdybyś nie miał porównania z innymi butami, to nawet tego nie zauważysz. To jest tego rodzaju różnica, także to nie jest wada, to jest cecha. Kolejna cecha, bo recenzja dobra to jest opowieść o cechach. Wartościujmy sobie to sami, czy to jest dla Ciebie wada, czy zaleta. Moją rolą jest Wam opisać ten produkt, a wartościowanie jest i ocena po Waszej stronie. Okej, także wracając jeszcze do jakości Sidi, ta para butów ma ze 3 lata i wygląda prawie jak nowa, można powiedzieć. Trochę porysowana podeszwa, te plastiki tutaj z przodu się porysowały, to fakt, ale tutaj ta część wierzchnia wygląda bardzo, bardzo dobrze. Nawet jak złapiesz jakąś ryskę, to nie widać tego jakoś super wyraźnie, to jest też czarny but. I jeszcze jedna rzecz, czarne buty, czarne skarpety, białe buty, białe skarpety. Tak w tym jeżdżę. Nie jestem też ekspertem modowym. Na pewno mam w road racingu chłopaków, którzy wiedzą o tym więcej, ale ja to tak używam. Jezu, jak ja widzę czarne buty i białe skarpety, no wygląda mi to jak piłkarz po prostu. <laughs> Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o doborze skarpet do butów. Z chęcią to poczytam i się pośmieję razem z wami. Dobrze, także to są dwie różne koncepcje robienia butów kolarskich. Bardziej tradycjonalistyczna szkoła Sidi, super solidne, super sztywne buty, jasne, jak najbardziej do mega szybkiej jazdy, nie ma dwóch zdań. To są takie niuanse, które różnią je od... No, niuansem nie jest na pewno to zapięcie, to jest gruba różnica. Natomiast reszta to są niuanse, ten niski stack i porównywalny poziom sztywności obu podeszw, to na pewno, ale niski stack jest po stronie Shimano. Tyle ode mnie, dziękuję Wam uprzejmie, do zobaczenia w następnych realizacjach roadracing.pl.